Dzień dobry drodzy widzowie! Witam w kolejnym odcinku Gurgorecenzji. W tym odcinku zrecenzujemy coś ostrego i palącego, mianowicie czekoladę. Ostrą czekoladę, która mam nadzieję, że powinna trochę mnie popalić. To, co teraz trzymam przy sobie, to może popalić, dać popalić, popiec, bo z ogniem się kojarzy taka kapsaicyna i ostrość. Proszę Państwa, yy, skorpion, śmierć, chili czekolada, czyli taka ostra, że... że... o. Sprawdzamy, jak smakuje, sprawdzamy słodycz, sprawdzamy, czy to jest ostre. Nawet nie obchodzi mnie, czy się ten, czy sfokusuje się zoom, ponieważ i tak tak macham, że się, że się nie skupi. I już palce mam umazane czekoladą. Hmm. Jako taką czekolada to jest tak lekko wodnista, nie tak beznadziejnie wodnista, ale trochę wodnista. Tak pierwszy, że aż drugi kawałek wezmę. Naprawdę, to jest dziwne, że ja drugi biorę, pierwszy już mi zabija. Poczekajcie, yy, zaraz wracam. Yy, przerwa! Dzień dobry, tutaj małe ogłoszenie. Proszę Państwa, czwartego lipca Kraków. Tego dnia w tym mieście jest zorganizowany Gurgcon. Więc zapraszam Was, jeżeli chcecie przyjść. Wstęp jest wolny, tym razem. Więcej info oczywiście no, na stronie Facebooka, więc tam sprawdźcie sobie. Nie no, to wpadł, to myślałem, że będzie się trzymać na, na tym. Więc będzie estetycznie. To też na górę. I mamy przepiękny czekoladowy shot. I tak się robi drinki, proszę Państwa, bezalkoholowe. Bon voyage! Bon voyage, czy cokolwiek. O! Hmm. Nie jest to ostre. Jeszcze pewnie nie tego ostrego. I po prostu. Jeszcze raz. Bon voyage po raz drugi. Nie. Ech. Voyage po raz trzeci. Ja on dzisiaj nie wiem, czy pluwaję, ja to tak. Ja po raz czwarty.
Dobra, sorry, ale nie potrafię.
Urgi U.
Podsumowując, shot czekoladowy jest dobry pomysł, ale jak jest ostre, to pali, nie możesz go przełknąć. Na szczęście nie mam żadnych pijanek do wyławiania, więc nie, nie, nie będzie w futerze, w futerzu z muszlą klozetową. Więc y, ocena pozytywna z minusem jakoś przeżyje. Bo, bo było oryginalne, ale jest ostre i nie dało się zjeść. Czekolada, czekolada, czekolada sama to pozytywnie jak najbardziej, bo, bo, bo się sprawdza, ale deser, deser to ciężka sprawa. Trzeba dużo naraz, nawet takiej małej ilości. Więc do widzenia!